Podcasty historyczne o polskich miejscach pamięci narodowej na Kresach. Z profesorem Jackiem Friedrichem rozmawia Daniel Wojciechowski. Realizacja dźwięku Aleksandra Woźniak, muzyka Tomasz Pesz. Wzgórza Wuleckie.
czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku na Wzgórzach Wuleckich we Lwowie zamordowanych zostało ponad dwudziestu profesorów lwowskich uczelni i ich najbliżsi krewni oraz osoby, które przebywały z nimi w chwili aresztowania. Egzekucji na polskich uczonych dokonali Niemcy wspierani przez kolaborujących z nimi Ukraińców. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zwłoki pomordowanych zostały odkopane, a następnie spalone. Ślady mordu uległy zatarciu. Trzeba było czekać do dwudziestego pierwszego wieku, żeby zamordowani siedemdziesiąt lat wcześniej doczekali się upamiętnienia. W dwa tysiące jedenastym roku odsłonięto pomnik. Ale droga do tego była niełatwa. Najpierw było upamiętnienie we Wrocławiu.
Historia upamiętniania tej zbrodni jest historią bardzo skomplikowaną i bardzo wyraźnie odwzorowującą meandry historii powojennej w Polsce i w ogóle w naszej części Europy. Oczywiste jest, że w pierwszych latach powojennych wszelka pamięć o Lwowie w Polsce była właściwie niecenzuralna, była rugowana, wymazywano istnienie Kresów Wschodnich, a już Lwowa, Wilna, tych symbolicznych stolic duchowych tych Kresów w szczególności. I jest też zrozumiałe, że profesorów, ludzi im bliskich, których Niemcy zamordowali w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, nie pamiętano oficjalnie. Oczywiście pamiętano ich prywatnie. Ogromna część profesury lwowskiej przeniosła się po wojnie do Wrocławia. Wiemy, że, że wrocławska inteligencja w dużej mierze została zbudowana właśnie na tych przybyszach, na tych przymusowych wysiedleńcach ze Lwowa. I oczywiście wśród nich ta pamięć była żywa, natomiast nie było mowy o tym, żeby w stalinowskiej Polsce można było cokolwiek lwowskiego upamiętnić. Wykorzystano więc ten pierwszy właściwie dopiero moment jakiejś politycznej odwilży, który nastąpił wkrótce po śmierci Stalina. Stalin umiera w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku i już w pięćdziesiątym czwartym roku zaczynają się takie symptomy lekkiej liberalizacji komunizmu, jakiegoś takiego momentu pewnego oddechu.
I od razu, jeszcze w tym samym pięćdziesiątym czwartym roku, zawiązuje się taka społeczna grupa inicjatywna, która właśnie we Wrocławiu próbuje upamiętnić zamordowanych profesorów. Powstaje zamysł właśnie ufundowania takiego pomnika gdzieś w pobliżu Uniwersytetu Wrocławskiego i ten pomnik ostatecznie rzeczywiście powstaje. Ale tutaj właśnie wracamy do kwestii pamięci i manipulowania pamięcią. On powstaje w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, a więc dziesięć lat dokładnie po zawiązaniu się tego komitetu organizacyjnego udało się ten zamysł zrealizować. Pomnik jest zresztą bardzo ciekawy, do dziś istnieje, jest dziełem świetnego rzeźbiarza związanego właśnie z wrocławskim środowiskiem artystycznym powojennym Borysa Michałowskiego. Pokazuje bardzo wstrząsającą scenę rozstrzeliwanych ludzi, dwie postaci, jedna już padająca na ziemię, druga jakby targana tym pociskiem przeszywającym jej ciało. Coś, co może przypomina nam wstrząsające obrazy Andrzeja Wróblewskiego pokazujące rozstrzelania. To jest tego rodzaju ekspresja, ekspresja, która po drugiej wojnie światowej często towarzyszyła upamiętnianiom takich dramatycznych wydarzeń. Więc artystycznie dzieło jest udane i można powiedzieć, no pełen sukces, prawda? Taki nieoczekiwany w ramach tego komunizmu, ale jednak nie pełen. Dlatego, że władze komunistyczne bardzo skrzętnie w tym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku wciąż jednak pilnowały tego, żeby Lwów w tym kontekście się nie pojawił. W związku z czym y, mamy tam takie ogólne napisy odnoszące się do prześladowania polskiej inteligencji, polskich uczonych w czasie wojny przez Niemców, przez hitlerowców, jak ich wówczas często zwano. Główny frontowy napis mówi: nasz los przestrogą. Bardzo ogólnikowo, prawda? Ci wtajemniczeni, którzy wiedzieli, kogo w gruncie rzeczy ten pomnik upamiętnia, no być może mogli się w jakiś sposób w to wpisywać. Dla większości odbiorców pewnie nie było to do końca czytelne, a jak mówię, te dodatkowe napisy przekierowywały uwagę na los w ogóle eksterminowanej polskiej inteligencji. To było pewnie maksimum tego, co w tamtym czasie można było zyskać. No ten Lwów po raz kolejny został wyrugowany z przestrzeni publicznej.
Sprawa mordu na profesorach lwowskich nadal jest otwarta, pisała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku we wspomnieniach wojennych Karolina Lanckorońska, wybitna mecenas sztuki, ale też badaczka tej zbrodni sprzed osiemdziesięciu lat.
Niezwykle ciekawym wątkiem tej historii jest to, że nawet w samym Lwowie, w tym samym mniej więcej czasie, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, przypominam, że w pięćdziesiątym czwartym roku zawiązuje się ten komitet we Wrocławiu budowy pomnika, a w pięćdziesiątym szóstym na fali tej samej odwilży po śmierci Stalina, która oczywiście też w Związku Sowieckim przebiegała i też krótki moment liberalizacji przyniosła, na fali tej odwilży Też pojawiła się możliwość upamiętnienia i na Wzgórzach Wuleckich zaczęto stawiać pomnik w pięćdziesiątym szóstym roku. Bardzo szybko przerwano te prace i nigdy już do nich nie wrócono. Krótkotrwała odwilż skończyła się i wszelki ślad zaginął oczywiście po tym pomniku. Dopiero po rozpadzie Związku Sowieckiego, po powstaniu już niepodległej Ukrainy, pojawiły się warunki do tego, żeby na nowo wrócić do kwestii upamiętnienia ofiar tej zbrodni. Najpierw w taki sposób, który często był spotykany w Polsce komunistycznej, mianowicie w przestrzeni kościoła, w przestrzeni sakralnej. Przez długi czas w latach P R L-u to właśnie w kościołach, które były trochę eksterytorialne, jeśli chodzi o rygory cenzury komunistycznej, pojawiały się jakieś właśnie tablice upamiętniające te wszystkie z punktu widzenia władzy niewygodne wydarzenia. I tak też stało się we Lwowie, w katedrze łacińskiej, w katolickiej katedrze lwowskiej. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku pojawiła się tablica, która upamiętniała zamordowanych profesorów i mniej więcej w tym samym czasie na miejscu zbrodni staraniem w dużej mierze rodzin zamordowanych i społecznych czynników polskich stanęła skromna konstrukcja, rodzaj pomnika architektonicznego, geometrycznego, bez żadnych wyobrażeń bardziej skomplikowanych. Wszystko to było zwieńczone krzyżem i to była taka pierwsza forma upamiętnienia tych ofiar już na miejscu zbrodni we Lwowie.
Na prawdziwe upamiętnienie zbrodni we Lwowie trzeba było czekać kolejnych dwadzieścia lat.
To właśnie w dwa tysiące jedenastym roku, trzeciego lipca, więc w przededniu dokładnej rocznicy tej okrutnej zbrodni, odsłonięto pomnik. Pomnik, który jest ciekawy i w sensie formalnym, i w sensie politycznym, jak wszystko, co dotyczy upamiętnienia polskiej pamięci we Lwowie, to także jest bardzo, bardzo silnie uwikłane w te meandry polityki polsko-ukraińskiej, polsko-ukraińskiego pojednania, ale też i polsko-ukraińskiego konfliktu. Bardzo ciekawe jest to, że pomnik jest właściwie wspólnym przedsięwzięciem władz Wrocławia i Lwowa. Lwowa to oczywiste, Wrocławia właściwie też, prawda, bo od samego początku mówimy o tym, jak właśnie Wrocław w naturalny sposób, przyjmując tę, tę lwowską profesurę po czterdziestym piątym roku, stał się taką no, siedzibą pamięci o tym polskim Lwowie. To, że władze obu miast tutaj wspólnymi siłami doprowadziły do urzeczywistnienia tego upamiętnienia tak istotnego, tak boleśnie nieobecnego przez całe dziesięciolecia, na pewno jest takim jasnym punktem w dziejach polsko-ukraińskich stosunków po upadku komunizmu.
Pomnik o monumentalnym wyrazie został zaprojektowany przez artystę związanego z Akademią Sztuk Pięknych w Krakowie, przez Aleksandra Śliwę i ma charakter właściwie taki dość mocno abstrakcyjny. Nie znajdziemy tam, tak jak w tym wcześniejszym pomniku Michałowskiego z lat sześćdziesiątych, figur ludzkich. Znajdziemy natomiast bardzo głębokie przesłanie, które zostało wyrażone właśnie formami w gruncie rzeczy geometrycznymi. Na tle brutalnej, surowej niezmiernie ściany odlanej z betonu pojawia się geometryczna forma bramy, portalu, którego podstawę też tworzą takie betonowe filary, na które ustawiona jest konstrukcja złożona z granitowych sześcianów, które tworzą właściwie bardzo prosty, prostokątny rodzaj właśnie takiego portalu. Te granitowe kostki, klocki, z których ta forma jest stworzona, mają wymiar w sensie formalnym, czysto geometryczny, ale w sensie wyrazu symbolicznego, sensu głębszego są niezwykle nośne, dlatego że na każdym z tych sześcianów wyryta jest rzymska liczba od jednego do dziesięciu. W oczywisty sposób, także przez takie symetryczne ustawienie po dwóch stronach tego portalu, tego przejścia symbolicznego, odwołanie do tablicy dziesięciorga przykazań. To jest oczywiste. To każdy, kto wyrósł w tradycji judeo-chrześcijańskiej, ten przekaz odczytuje natychmiast. I w tę geometrię, w te dziesięć kostek regularnych, sześciennych, granitowych wkrada się pewien nieład, pewien chaos, pewna wyrwa tworzy się w miejscu, w którym jest kostka z liczbą pięć. Przykazanie piąte, nie zabijaj. Ona jest jakby wytrącona, wypchnięta z tego porządku dziesięciorga przykazań. Jest takim prostym, ale bardzo wyraźnym, wstrząsającym znakiem wykroczenia, złamania zakazu. Złamania jednego z tych filarów cywilizacji, naszej cywilizacji, ale pewnie w ogóle cywilizacji ludzkiej. Całość tej koncepcji artystycznej dopełniona jest jeszcze jednym elementem, mianowicie taką odlaną z brązu formą rzeźbiarską, która też ma taką wyrazistą geometrię, ale odnosi się jakby do jakiegoś złożonego dokumentu, jakiejś kartki wielokrotnie złożonej, na której jest po niemiecku napisany rozkaz rozstrzelać.
Ta aluzja do sprawców tej zbrodni, bardzo subtelna zresztą, prawda, jakby nie narzucająca się, nieostentacyjna, ale jednak przypominająca o, o, o sprawcach tej zbrodni, jest takim dopełnieniem, dopełnieniem tego wyrazistego, intrygującego pomnika, pomnika, który bardzo dobrze oddaje dramat, tragedię, która dokonała się w tym miejscu dokładnie, na którym to upamiętnienie powstało, ale także jest zamknięciem, zwieńczeniem pewnej skomplikowanej drogi historycznej, która umożliwiła powstanie tego pomnika, a która związana jest z całą złożoną historią polsko-ukraińskich relacji w ostatnich trzydziestu latach.
Audycja zrealizowana we współpracy z Instytutem Pamięci Narodowej.